Witam Was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek z cyklu Buty do biegania do kwoty, tym razem 500 zł. W tym odcinku mamy buty treningowe, do biegania po asfalcie i co ważne, buty do 500 zł, kwota 400-500 to już jest mega fajna kwota, żeby dorwać buty z amortyzacją, która ogarnie biegacza do 90, maksymalnie 95 kg. Wśród zestawienia znajdą się też buty, które ogarną cięższego biegacza. I co istotne, wśród butów, które Wam zaprezentuję, będą buty dla stopy neutralnej oraz takie ze stabilizacją, czyli dla osób na przykład ze stopą mocno pronującą, bądź takich, którzy potrzebują większej stabilizacji. Tego nie przedłużajmy i zaczynamy. Na początku mamy klasyka. Moim zdaniem najlepszy asics Cumulus w historii. Typowa treningówka, 8 mm dropu, główna różnica względem Cumulusów z poprzedniej generacji. Według katalogu Asicsa numer 2, jeśli chodzi o poziom amortyzacji. Dla typu stopy neutralnego, supinującego, typowa asfaltówka z dużą amortyzacją. Dlaczego najlepszy w historii? Ze względu na nową podeszwę. Pianka FlyteFoam Blast, która została użyta w pierwszej i drugiej generacji Nova Blastów, czyli takich butów powiedzmy treningowych, bez żelu. Można je zastosować do szybszych treningów, do startów. Ta podeszwa to jest miodzio, masełko pod stopą. Chyba najlepsze buty z tych wszystkich, które powiem, jeśli chodzi o odczucie komfortu, subiektywne odczucie przyjemności z biegu w tym bucie, ponieważ amortyzacja tutaj jest po prostu genialna. Katalog tego buta obecnie to jest nawet 7,5 stówy, musicie wiedzieć, bo te ceny butów wzrastają i ten but, jeżeli uda Wam się do 5 stówek go złapać, to śmiało, jeżeli zależy Wam przede wszystkim na komforcie, to będzie but dla Was. Przede wszystkim model przeznaczony do wagi 75-85 do maksymalnie 90. 95 kg to w ogóle jest taka górna granica moim zdaniem do tego buta, ale model po prostu genialny. Dla stopy pronującej lub po prostu but z większą stabilizacją asics gt 2000, generacja 10, już mamy generację 11, ale ona kosztuje ponad 700. Generacja 10 jest spokojnie do złapania poniżej 500 zł. I co tutaj w tym bucie mamy? Klasycznie jak Asics, duże wkładki żel, mega miękka podeszwa i to jest znowu najlepsze GT 2000 w historii ze względu na zastosowanie pianki FlyteFoam Propel pod śródstopiem. W tej części przedniej, mając tą piankę, czujemy naprawdę bardzo fajną amortyzację. Napięcie oczywiście ten but staje się troszeczkę sztywniejszy, no bo potrzebujemy tu więcej stabilizacji. Co istotne, ten but jest dosyć szeroki, jeśli chodzi o śródstopie, więc osoby z szerszą stopą spokojnie się tam zmieszczą.
Cholewka jest dzianinowa, czyli jest bardzo odporna na uszkodzenia mechaniczne, aczkolwiek wentylacja w tym bucie jest po prostu poprawna. Niedobra, nieświetna, bo cholewki dzianinowe nie oddychają najlepiej na świecie i po prostu mają dosyć mało stref wentylacji. Drop znowu 8 mm, całkiem lekki but, poniżej 300 gramów w rozmiarze samplowym i też dla biegacza tak do wagi 90 kg. Świetny, stabilny but dla osób z nadpronacją lub po prostu tych, które potrzebują większej stabilności w bucie treningowym. Teraz coś od amerykańskiego Brooksa. Najlepiej sprzedający się but prawdopodobnie w Stanach Zjednoczonych i jeden z lepiej sprzedających się treningowych butów w Europie. Brooks Ghost 14. Obecnie wchodzi jego 15. generacja, która również kosztuje 6,5 stówy, więc przekracza nasz budżet, ale Wy spokojnie jesteście jeszcze w stanie znaleźć sobie Ghosty 14. Myślę, że jeszcze przez dobry miesiąc powinny być dostępne w sprzedaży. I ten but przede wszystkim cechuje się świetną żywotnością i trwałością. To będzie but na spokojnie ponad 1000 km biegania, przyjemnego biegania, choć ta amortyzacja w tym bucie uznana za dużą i przeznaczona dla biegaczy o wadze powiedzmy 70-90 kg, nie będzie taka jak w Asicsach na pewno, bo pianka zastosowana tutaj, ten DNA Loft, jest dosyć sztywny. Powiedziałbym, że dopiero konkretnie ciężki biegacz poczuje amortyzację tego buta. Natomiast co jeszcze z pozytywnych rzeczy, jeśli chodzi o ten model? Bieżnik. Guma bieżnikowa jest tutaj naprawdę gęsto osadzona, jest jej bardzo dużo, jest lekko agresywna. Te nacięcia na szerokość poprowadzone świetnie poradzą sobie podczas biegu, na przykład po ubitych ścieżkach leśnych, po jakimś szutrze, po ścieżkach polnych, takich powiedzmy bardziej ubitych. Jak najbardziej ten bieżnik da sobie radę i jest mega mocnym elementem tego buta. W ogóle cała konstrukcja mega trwała, żywotna, fajnie leży na nodze, dużo osób po prostu z tym butem od razu się zaprzyjaźni. A dla stopy pronującej lub po prostu dla biegaczy potrzebujących większej stabilizacji jest model Brooks Adrenaline GTS 22, który jest tak samo jak Ghost, można powiedzieć bliźniaczym modelem, ale zauważcie, że jego podeszwa ma takie paseczki z tyłu i te paseczki z tyłu i od środkowej strony oznaczają, że mamy tutaj system stabilizacji. Ustawiony w taką powiedzmy literkę U, niemalże podkowę, i on stabilizuje nas zarówno od środka, jak i przy mocnej pronacji, jak i przy lekkiej powiedzmy supinacji. Można powiedzieć, że jesteśmy w takim haku osadzeni i on pozwala nam przetaczać stopę równomiernie. Co nie dodałem, zapomniałem dodać to w Ghostach. Zarówno adrenaliny, jak i Ghosty mają drop 12 mm. Ja tego dropu nie lubię, ale wiem, że niektóre osoby potrzebują wyższego dropu ze względu na przykład na większe przeciążenie Achillesa, łydki podczas biegu. Mają po prostu na tyle skrócone mięśnie, że potrzebują większego dropu w butach biegowych. No i tutaj zarówno jeden, jak i drugi but ma 12 mm dropu, dużą amortyzację do 90 kg dla biegacza, który biega przede wszystkim po mieście, ale tak jak powiedziałem, świetny bieżnik, który da sobie radę też w lekkim terenie. Kolejny model Mizuno Wave Rider, najnowsza 26, do wyłapania za mniej niż 5 stówek, również 12 mm dropu, tak jak Brooksy. Amortyzacja bardzo podobna, minimalnie bardziej miękkie niż Ghost 14, ale bez przesady. Na pewno świetna wentylacja, na pewno dużo bieżnika pod śródstopiem, na pewno genialna stabilność. To jest but dla stopy neutralnej, ale płytka Mizuno Wave świetnie stabilizuje go poprzecznie. But praktycznie do treningów na asfalcie, ewentualnie startów dla biegaczy amatorów, do wagi maksymalnie 90 kg. Co istotne, całkiem szeroki z przodu, nawet w wersji standardowej, a można go bez problemu wyłapać w wersji 2E poszerzanej, jeżeli ktoś faktycznie ma bardzo szeroką stopę. Ja Mizuno bardzo lubię, dlatego o tym modelu wspominam, ale co ciekawe, jak dobrze poszukacie, to znajdziecie Ridera 25. Słuchajcie, 25 wcale nie jest gorsza od 26, a nawet moim zdaniem jest troszkę lepsza ze względu na większą miękkość. Pod śródstopiem pianka Mizuno Enerzy w tej rok wstecz wersji jest moim zdaniem bardziej miękka i przyjemna. But wydaje się w ogóle bardziej komfortowy, świetnie wentylowany. 24 Rider został uznany przez Runner's World najlepszym butem do biegania 2 lata temu. Rider 25 jest moim zdaniem lepszy od 24 i śmiało mogę go każdemu polecić. Jest nawet lżejszy od 26. Ma takie same parametry, a uczucie miękkości lepsze, a cena niższa. Dla osób z nadpronacją albo tych, którzy potrzebują większej stabilizacji i wolą troszkę twardsze buty, świetnym wyborem może być New Balance Fresh Foam 860 V12. Ten but można wyłapać całkiem tanio w pełnej rozmiarówce i charakteryzuje go przede wszystkim pełny, gruby bieżnik, świetna cholewka i genialny zapiętek wywinięty do zewnątrz, który nie drażni Achillesa. Mamy tutaj w ogóle 10 mm drop. Podeszwa nie jest najbardziej miękka na świecie, zwłaszcza jeżeli chodzi o piętę. Pod śródstopiem jest nieco lepiej. Natomiast, co jest istotne, but ma jedną wyraźną wadę względem wszystkich butów, o których będę tutaj mówił, chociaż za chwilkę będzie jego, powiedzmy, bliźniak, jeśli chodzi o tą wadę. Jest dosyć ciężki. W rozmiarze samplowym ponad 320 gramów to dużo, gdzie większość z tych butów, o których mówiłem chwilę temu, waży poniżej 300 gramów w rozmiarze 42,5. Więc tutaj mamy taką dosyć Potężny czołg jak na buta dla biegacza 70 do 90 kg, ponieważ to nie jest maksymalna amortyzacja w New Balance. Ten but jest bardziej nakierowany na bardzo dobrą stabilność, na mega żywotność, po to, żeby w tym bucie zrobić naprawdę dużo kilometrów i żeby wytrzymał wszystkie te przeciążenia codziennego treningu. Podobną wadę do tego New Balance'a, jeśli chodzi o wysoką wagę, ma Adidas Adistar 1, czyli but po prostu Adistar pierwszej generacji. I tego buta nie można zaliczyć konkretnie ani do stabilizujących, ani do neutralnych. Jest to trochę taka hybryda, ponieważ system stabilizacji jest tutaj bardziej oparty o twardszą piankę podeszwową. Tutaj na zdjęciu widzicie zielona część, zielona pianka, to jest właśnie ta twardsza pianka na pięcie i piankę Repetitor na śródstopiu, która jest bardziej miękka. But jest ciężki, klockowaty, ma 6 mm dropu, co ja osobiście bardzo lubię, jest mega trwały. Bieżnik, pełny bieżnik Continentala w dużej ilości, pianka mega gruba, to jest po prostu ogromna kromka. Co ważne, but jest całkiem szeroki, szeroka stopa tutaj zmieści się bez żadnego problemu. No i co? Według testów wychodzi, że można w tym bucie zrobić naprawdę grubo ponad 1000 km. Niektórzy mówią, że nawet 2000 spokojnie ten but wytrzyma. I to jest but, który śmiało poleciłbym biegaczom, nawet ważącym ponad 100 kg. W tej cenie ciężko coś takiego złapać. Nie jest to mistrz komfortu. Prawdopodobnie będzie wyglądał dziwnie na niektórych stopach, ale z drugiej strony będzie trwałym, bezpiecznym, żywotnym butem, który może przy 6 mm dropu również nie każdemu przypasować. Jeżeli do tej pory biegaliście w butach 12 mm dropu, to ta szóstka może Wam się okazać trochę zbyt niska i hardkorowa, mocniej obciążająca łydkę, ale musicie to sprawdzić na stopie, najlepiej przymierzyć go w jakimś sklepie. Ostatni model to model Saucony Ride 15. Prawdopodobnie niedługo te buty skończą się i ciężko będzie je dostać, ale jeżeli tylko jesteście w stanie i jest poniżej 500 zł, to szczerze polecam, szczególnie biegaczom troszkę niższej masy ciała, 70 do 80 kg, maksymalnie 85, jako all-around shoe, czyli but do wszystkiego, do treningu, do startu, do szybkich treningów, do rozbiegania. But, który ma zrobić wszystko, ponieważ swoimi parametrami dorównuje starym kiedyś startówkom i zapewnia naprawdę fajną amortyzację. Nie będzie najbardziej miękki na świecie, będzie miał po prostu dużą amortyzację, dosyć dynamiczną i sprężystą. Najwięcej amortyzacji da Wam tutaj wkładka wykonana z pianki Pebax, która jest super, ultra mięciutka i gruba. Natomiast sama podeszwa z pianki PVRun jest dosyć sztywna, zapewnia ok amortyzację, ale jakby cała konstrukcja tego buta pozwala biegać bardzo fajnie, dynamicznie, ponieważ waży 250 gramów niecałe w rozmiarze 42,5, ma 8 mm dropu, więc taki bardzo zrównoważony drop. No i właśnie, Można go wyłapać w fajnych pieniądzach. Jedyny minus tego buta, jaki ja znalazłem, to jest dosyć wąska cholewka. Szerokie stopy odpadają, chyba że znajdziecie wersję 2E, czyli szeroką. Ale jeżeli macie smukłą stopę lub standardowej szerokości, szczerze polecam, ponieważ jest to jeden z najfajniejszych butów dostępnych na rynku, w którym zrobicie wszystko i jest tak lekki do tego, co się praktycznie nie zdarza. Przewiewny, lekki, dynamiczny, świetnie leży na stopie. Niestety przy szerokiej stopie może robić trochę problemów. No i jeśli chodzi o kwestię żywotności, 800-900 km jest raczej osiągalne, ale powyżej tysiaka może być kiepsko. No dobra, to tyle ode mnie. Buty do 5 stówek omówione. Na pewno czekają nas jeszcze buty do 6 stówek, a później co? Spróbujemy sobie zrobić od nowa to zestawienie na nowych butach, które pojawią się już w sezonie wiosna, lato. Także dziękuję Wam za dzisiaj, trzymajcie się i cześć.